Tak więc zaczynamy instalację zbiornika. Tak jak widzicie, zbiornik, miejsce koła zapasowego pasuje tutaj, jeżeli chodzi o rozmiar, praktycznie idealnie. Jest dość duży odstęp od, od tłumika, także tu nie powinno nam się nic niepokojącego dziać. Może założymy jakąś blachę tutaj osłaniającą ten, ten zbiornik. Miejsca zamontowań, tak jak widzicie, wychodzą nam niedaleko podłużnic, więc prawdopodobnie zastosujemy tutaj wsporniki z blachy. Blachy prawdopodobnie o podobnym rozmiarze jak są uchwyty na samym tym zbiorniku. Wydaje mi się, że to jest około pięć milimetrów. Tu jeszcze zerkniemy okiem z drugiej strony, dość daleko od, od drążka. Tak więc, jeżeli chodzi o rozmiar, wydaje mi się, że to jest dość, dość dobry rozmiar, bez żadnych powikłań. Tak jak mówię, jest, jest trochę miejsca dookoła. Tutaj zastosujemy sobie też tą blachę plus y, tulejki i przykręcimy to do podłogi. Widzicie, jest tutaj trochę miejsca, także trzeba będzie sobie wymierzyć, ładną tulejkę zrobić. Zawór wychodzi nam z boku. Butla jest rozmiaru sześćset pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt. Wlew będzie gdzieś w błotniku albo w zderzaku. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Nic, nic na ten temat jeszcze nie, nie wymyśliłem. Mam wlew kątowy, nieprosty, także będzie zajmował bardzo mało miejsca. Tak więc to na tyle, jeżeli chodzi o, o tutaj o rozmiar. Także zaraz podjedziemy sobie do, do sklepu, zakupimy blachę i spróbujemy jeszcze dzisiaj ten zbiornik zamontować. Jeszcze przed montażem samej butli warto sobie zobaczyć, czy czasami nie ma żadnych niepokojących tutaj elementów. Czasami się zdarza, że są jakieś pozostałości spawów. Zaraz zobaczymy. Przykręcimy butlę, czym czy coś wyleci.
Nie ma. Nie wyleciało nic. Słychać jakieś dźwięki, ale to prawdopodobnie w środku w tej, w tej tulei są jakieś zabrudzenia. Nie przeszkadza nam to, możemy sobie spokojnie zainstalować butlę. Tak więc byłem w sklepie, zaopatrzyłem się tutaj w, w materiały, które będą nam niezbędne do zamontowania butli. Mamy kawałek płaskownika i kątownika. Zobaczymy, który materiał będzie lepszy. Ja obstawiam, że jednak kątownik zrobi dużo lepszą robotę. Zobaczymy, na ile nam tam miejsca starczy. O co chodzi z, z tym kątownikiem? Tak jak widzieliście, na po-, wcześniej pokazywałem Wam uchwyty montażowe wychodzą w powietrzu, więc żeby zamontować tą butlę i żeby to miało ręce i nogi i, i przeszło nam e, przegląd gazu, e, musimy to zamontować, żeby było to przede wszystkim bezpiecznie i żeby się nam to nie urwało oczywiście. Więc e, do tego przyda nam się ten kątownik. E, przykręcimy go do tych uchwytów oryginalnych na butli i dalej z jednej strony będzie przykręcone do podłużnicy, a z drugiej strony widzieliście, jest dużo miejsca, więc yy, zakupiłem takowe śruby, które będą nam służyły do przykręcenia yy, tego kątownika do, do podłogi yy, auta. Yy, zobaczymy jeszcze, jak, jak zrobimy dystanse. Yy, mamy nakrętki, mamy, mamy dość grube podkładki, więc prawdopodobnie śrubę przy, przykręcimy bezpośrednio do podłogi i później ją przykręcimy do kątownika. Tak wygląda miejsce, gdzie będzie zamontowana butla. Tak jak Wam to pokazywałem wcześniej, nie ma miejsca, gdzie zamontować, więc ja będę wspierał się takimi dwoma kątownikami. Jeden już sobie wyciąłem. Jak widzicie, oprze nam się tutaj na podłużnicach z dwóch stron, więc tu sobie je przykręcimy do podłużnic I do tego dopiero przykręcimy butlę. Tak, żeby to było nam bezpiecznie i się trzymało. Pewne, żeby było solidnie zamontowane. Samo będzie tutaj drugi kątownik. I tak to będzie mniej więcej wyglądać. Do tego dopiero będzie przymocowana, przymocowana nasza butla. Niestety przy cięciu tego kątownika e, szlifierka kątowa niestety odmówiła posłuszeństwa, więc trzeba będzie udać się i zakupić szlifierkę kątową na potrzeb tego projektu.